Cześć, witam Was, z tej strony DDras, a w dzisiejszym materiale porozmawiamy na temat mechaniki heistu. Mimo iż omawiałem już tą mechanikę w odcinku przed pojawieniem się ligi, no to było to bardziej oparte na tym, co usłyszałem w ramach wywiadów i tak dalej. W dzisiejszym materiale już na bazie własnych doświadczeń i gdzieś tam notatek, które sporządzałem na bieżąco, postaram się opowiedzieć Wam na temat samego startu mechaniki heist, a więc kiedy będziemy w stanie rozpocząć naszą przygodę z napadami, o co w tym wszystkim chodzi, jak wyglądają heisty, powiem Wam trochę na temat specjalistów, odpowiem na najczęściej zadawane pytania w trakcie moich transmisji na żywo oraz przedstawię Wam kilka ciekawych taktyk, to znaczy właściwie dwie takie taktyki dotyczące samego robienia heistów. W dzisiejszym materiale, podkreślę, będę zajmował się tylko tymi podstawami oraz samą mechaniką zwykłych heistów, czyli tych małych napadów. Mechaniką Grand Heistów zajmiemy się w osobnym materiale, który pojawi się, mam nadzieję, już jutro, ewentualnie niebawem, żeby po prostu ten materiał nie trwał za długo, a i tak mam całkiem sporo do opowiedzenia. Dlatego chciałem zaprosić wszystkich do subskrypcji kanału, aby nie ominęły Was kolejne materiały na temat mechaniki heist oraz z poradnikami dotyczących gry Path of Exile. Tymczasem, nie przedłużając, zaczynajmy. Zaczniemy sobie oczywiście od samego startu, czyli kiedy możemy zacząć mechanikę heist. Czysto teoretycznie sama mechanika zaczyna się już od poziomu drugiego, czyli w teorii po wyjściu z Lioneye's Watch możemy mieć już teoretycznie dostęp do mechaniki heistu. Natomiast tak naprawdę sama mechanika rozpoczyna się w momencie, kiedy zdropicie swoje pierwsze rogue markery, a więc po prostu specjalne monety, o których jeszcze zaraz Wam opowiem. Stworzyłem specjalnie postać na SSF-ie pod kątem tego odcinka, aby zobaczyć, jak szybko polecą mi pierwsze rogue markery, bo wydaje mi się, że moje pierwsze rogue markery na głównej postaci poleciały mi dość późno, a więc pierwsze rogue markery na mojej postaci stworzonej pod kątem tego odcinka przy zabijaniu całkiem sporej ilości przeciwników poleciały mi dopiero na lokacji The Ledge, czyli to jest chyba na level 7 z bossa Kuduku. Być może, że z bossów z wcześniejszych lokacji również jest szansa, że polecą te markery, znacznie większe szanse niż ze zwykłych przeciwników. U mnie to był Kuduku na lokacji The Ledge. Po zdobyciu swoich pierwszych markerów musicie udać się do miasta, a więc do Lioneye's Watch w pierwszym akcie i porozmawiać z Kurai. Ta wyjaśni Wam, czym są rogue markery, no a następnie będziemy mogli kliknąć prawym przyciskiem myszy w mieście na naszym rogue markerze, co otworzy nam teleport do Rogue Harbor. Ogólnie rogue markery służą właśnie jako teleporty do naszego miasta, a więc Rogue Harboru. Jest to miasto związane właśnie z całą mechaniką heist, ale również są walutą, którą będziemy wykorzystywać do korzystania z różnych usług, które to miasto nam daje. W samym mieście, właśnie w Rogue Harbor, znowu będziemy musieli porozmawiać z Kurai i ta da nam misję, abyśmy porozmawiali ze wszystkimi NPC dostępnymi w mieście.
Po wykonaniu tej misji dostaniemy specjalny kontrakt, czyli tak zwany Trial Run. Trial Run jest kontraktem na drugi level i tak naprawdę ma was zapoznać z samą mechaniką Heist. Przy okazji jest to kontrakt zielony, o czym dzisiaj również sobie porozmawiamy, a więc takie zielone kontrakty są kontraktami questowymi i nie możemy ich schować ani do naszej skrytki, do naszego stasza, ani do specjalnego stasza na kontrakty, który znajdziemy w mieście czy w naszym hideoutie, jeżeli go sobie tam postawimy. Aby odpalić nasz pierwszy kontrakt, nasz pierwszy heist, musimy udać się do NPC Adiach, wrzucić do niej kontrakt, wybrać specjalistę, zapłacić za wejście do samego kontraktu, będzie to jakiś niewielki koszt, zdaje się 7 markerów, a następnie podpisać kontrakt i wtedy otworzy się portal do naszego pierwszego heista. Tak wygląda sam początek właśnie mechaniki heista, a teraz porozmawiamy sobie o samym heiście, niekoniecznie w kontekście tego pierwszego runa. Ogólnie heisty są bardzo podobne do siebie, różnią się może jakimiś tam rodzajami pułapek, rodzajami przeciwników, ale ogólnie sam koncept w przypadku wszystkich kontraktów jest dokładnie ten sam. Naszym zadaniem jest dostać się do artefaktu na samym końcu, ukraść go i uciec z lokacji, czyli tak naprawdę musimy przebiec najpierw lokację do przodu, a potem się cofnąć tą samą drogą. Poza oczywiście faktem, że musimy zebrać artefakt, warto by było też zarobić coś dla siebie, a więc będziemy po drodze zbierać skrzynki, znajdziemy również skrzynki za ścianą, a także będziemy walczyć z różnymi przeciwnikami, którzy również dropią swoje jakieś przedmioty. Natomiast każda z akcji, którą wykonamy, będzie zwiększała tak zwany alert level. Alert level jest to pasek naszego wykrycia i będziemy starać się robić wszystko, aby ten nie dotarł do końca przed naszym dotarciem do artefaktu. No jednak tak jak wspomniałem, każda nasza akcja wywołuje jakiś tam wzrost alert levelu, no i teraz muszę wam opowiedzieć o tym, co w jakim stopniu wpływa na właśnie zwiększanie się tego paska. Przeciwnicy, którymi będziemy walczyć, nieznacznie wpływają na wzrost alert levelu. Natomiast oczywiście im więcej tych przeciwników, lub też wydaje mi się, że w zależności od rodzaju przeciwnika, ten alert level będzie rósł bardziej, tudzież mniej. Natomiast sama walka z przeciwnikami nieznacznie zwiększa właśnie poziom alert levelu. Więc to nie jest też tak, że my się będziemy skradać, my możemy zabijać przeciwników jak najbardziej, nic złego się nie stanie, dopóki nie przesadzimy. Natomiast co do przeciwników w heiście, w ostatniej części tego materiału, gdzie będę mówił wam o taktykach, powiem wam, jak ja to robię, bo nie tylko można unikać walki chowając się, ale także po prostu ignorując przeciwników, ale o tym później. Wracając do alert levelu, możemy otwierać także właśnie małe skrzynki, które znajdziemy gdzieś tam po drodze i otwieranie takich skrzynek można powiedzieć, że także nieznacznie zwiększa poziom alert levelu. Oczywiście zwiększa, ale możemy otworzyć tych skrzynek naprawdę dużo, zanim alarm się włączy. Wzrost alert levelu mogą powodować także niektóre zadania naszych specjalistów.
Nie wszystkie, czasami można przejść całą lokację i mimo że specjalista otwiera nam jakieś drzwi, dokonuje jakiejś akcji, to nie będzie miał prawie w ogóle wpływu na nasz alert level, ale faktycznie część z tych akcji może powodować, że ten alert level nieznacznie się zwiększy. W trakcie heistów znajdziecie także specjalne drzwi, za którymi będą specjalne skrzynki z oznaczoną nagrodą. I o ile otwieranie samych drzwi również nieznacznie wpływa na zwiększenie alert levelu, o ile w ogóle, o tyle otwieranie skrzynek oznaczonych jakąś nagrodą jest naprawdę bardzo ciężkim wykroczeniem i bardzo mocno wpływa na nasz alert level. Mniej więcej możemy odpalić, powiedzmy, bezpiecznie dwie takie skrzynki w trakcie heistu, jednak wtedy warto by było nie otwierać małych skrzynek, a tym bardziej unikać dużej ilości przeciwników. Te skrzynki naprawdę zwiększają nam chyba o, zdaje się, nawet 40% nasz alert level, a to jest naprawdę bardzo dużo. Na samym końcu lokacji, tak jak wspomniałem, mamy cel naszej misji, czyli najczęściej jakiś artefakt, którym po prostu będziemy chcieli stamtąd wynieść, aby po prostu zarobić z takiego heista, tudzież aby po prostu wykonać daną misję z zielonego kontraktu, ale o tym jeszcze zaraz. Po zebraniu artefaktu na samym końcu lokacji nastąpi tak zwany lockdown i to będzie lockdown natychmiastowy. W momencie, kiedy następuje lockdown, wszystkie skrzynki, których nie zebraliśmy wcześniej, zostają zablokowane. Nie możemy z nimi zrobić już totalnie nic. Naszym zadaniem po zebraniu artefaktu czy po wprowadzeniu lockdownu jest uciec z danej lokacji, czyli nie możemy otwierać żadnych skrzynek i musimy uciec. Natomiast jeżeli otworzymy skrzynki przed lockdownem, ale nie zebraliśmy lootu, to spokojnie loot nadal możemy zbierać. Nie możemy po prostu otwierać niczego więcej. A więc jeżeli zbierzemy artefakt, lockdown zostaje jakby aktywowany natychmiastowo i musimy uciekać. Jednak w momencie, kiedy naładujemy pasek alert levelu do 100% samodzielnie, czyli poprzez otwieranie różnych skrzynek, zabijanie przeciwników, mamy jeszcze 20 sekund albo ponad 20 sekund na otwieranie skrzynek i na zebranie artefaktu. Do czego również nawiążę w późniejszym etapie, kiedy będziemy omawiać taktyki związane z heistem. Długość czasu przed lockdownem zależy od specjalisty, z którym idziemy na danego heista, oraz od przedmiotów, jakie ma on założone. Może się okazać, że po prostu jakiś specjalista wydłuża nam czas przed lockdownem, dzięki czemu zamiast 20 sekund będziemy mieć na przykład 30 sekund na lockdown. To też chyba bardzo mocno zależy od danej lokacji, ale tutaj akurat powiem szczerze, nie jestem do końca pewien. W każdym razie staramy się dobiec jak najszybciej, zebrać artefakt i uciekać. Jeszcze tutaj muszę nawiązać do alert levelu, bo to też jest dosyć istotne. Jeżeli pasek alert levelu jest nienaładowany i zdarzy nam się umrzeć, możemy spokojnie wrócić do lokacji.
Co prawda, wszystkie przedmioty, które mamy ze sobą, takie przedmioty z kłódką, czyli tak zwana kontrabanda, wypadają na ziemię, ale możemy oczywiście do nich wrócić, zebrać je na nowo i dalej kontynuować nasz kontrakt. Jeżeli nastąpi właśnie lockdown i naszą misją będzie ucieczka z lokacji, w tym momencie lepiej nie umierać i w tym momencie tak naprawdę zaczyna się zabawa, ponieważ jeżeli umrzecie w trakcie lockdownu, wszystkie przedmioty, czyli cała kontrabanda wypada z was, ale już wtedy nie macie możliwości powrotu do tej lokacji. Co za tym idzie, wszystko przepada. I właśnie w ten sposób straciłem na jednej lokacji najpierw Exalted Orba i to był to pierwszy Exalted Orb, który zobaczyłem i w sumie jedyny jak na razie, a także zaraz w kolejnej lokacji straciłem w ten sam sposób Tabula Rasę, która całkiem by mi się przydała na tamten moment. Natomiast jeżeli oczywiście wyjdziemy z tej lokacji cali i zdrowi, cała kontrabanda już wtedy jest do naszego użytku. Możemy ją sprzedać, możemy jej używać i tak dalej, i tak dalej. Zebrany przez nas artefakt w trakcie wykonywania heista możemy sprzedać u NPC Faustusa zaraz obok NPC Adiach i za ten artefakt otrzymamy Rogue Markery. Rogue Markery, których będzie więcej niż było wymagane do zapłaty, abyśmy weszli na danego heista. Czyli przykładowo na bazie tego pierwszego kontraktu, czyli Trial Runa, zapłaciliśmy 7 Rogue Markerów za wejście, natomiast Urn of Fraud, który musiałem ukraść, kosztował 14 Rogue Markerów, czyli zarobiliśmy dwa razy więcej niż zapłaciliśmy. Do tego in plus oczywiście cały loot, który zebraliśmy w trakcie tego runa. Rogue Markery warto je zbierać, bo też widziałem, że część osób nie wie trochę, co z tym zrobić. Warto jest je zbierać, one nie służą nam tylko i wyłącznie do robienia kontraktów, do wchodzenia na kontrakty czy przechodzenia do Rogue Harboru. One służą nam przede wszystkim do ulepszania naszych Grand Heistów. I tutaj zaufajcie mi, warto jest mieć kilka ładnych tysięcy Rogue Markerów, jeżeli chcecie bawić się w Grand Heisty, ale o tym dowiecie się już w kolejnym materiale. Jeżeli mechanika wam się podoba, radzę wam zbierać Rogue Markerów jak najwięcej. Jeżeli zabraknie wam kontraktów, a chcielibyście dalej robić mechanikę heist, w razie czego dodatkowe kontrakty oczywiście możecie tradować od innych ludzi, kupować od innych ludzi, ale możecie także za całkiem niski koszt kupić sobie kilka kontraktów u Wakano, który jest niedaleko Adiach oraz Faustusa. Myślę, że mechanikę tych pojedynczych włamów jako tako omówiliśmy, porozmawiajmy teraz o specjalistach, czyli tych właśnie NPC, których zabieramy ze sobą na misję. Z tego, co nam wiadomo, chociaż nie mam tutaj wszystkiego odkrytego, aktualnie mamy 13 specjalistów, z czego 3 mamy na start. Jest to Tips, Isla oraz Karst. Kolejnych specjalistów odblokowujemy wraz z robieniem po prostu kolejnych kontraktów, czyli po prostu im więcej robimy heistów, tym więcej nowych specjalistów będziemy mieli do odblokowania. Każdy ze specjalistów ma umiejętność bądź umiejętności główne i tak zwane umiejętności poboczne. Umiejętności główne mogą zostać wyżej wylewelowane, gdzie umiejętności poboczne mają pewne ograniczenia, czyli na przykład maksymalnie drugi albo trzeci level. Nie wiem, jaki jest maksymalny level umiejętności głównej, bo do tego jeszcze nie dotarłem, ale zależało mi na czasie, aby wam o tym opowiedzieć. Umiejętności naszych postaci levelujemy poprzez branie ich na heisty i wykonywanie konkretnych zadań, czyli na przykład otwieranie drzwi czy otwieranie skrzynek. Wygląda to na tej zasadzie, że przykładowo mamy specjalistę, który zajmuje się lockpickingiem i potrafi rozbrajać pułapki. Na misji, która wymaga od nas postaci, która ma lockpicking, co za tym idzie, wszystkie nasze drzwi oraz skrzynki będą wymagały właśnie tej umiejętności, czyli lockpickingu, no to nasza postać po wykonaniu jakiejś misji otrzyma level za lockpicking, ale nie otrzyma expa za swoją drugą umiejętność, czyli za trapy. A więc jeżeli chcielibyśmy levelować jej trapy, no to musimy wziąć ją na lokację, w której będzie wymagana postać, która umie rozbrajać pułapki. Dlatego wydaje mi się, że warto jest levelować wszystkie umiejętności danego specjalisty, a niekoniecznie skupiać się tylko na jego głównej umiejętności, ale to bardziej mi się wydaje, że przyda się do Grand Heistów, gdzie wymagane jest od nas posiadanie większej ilości specjalistów do wykonania naszego skoku. Do tego jeszcze to, o czym prawie zapomniałem, to to, że każdy specjalista posiada jakieś swoje pasywne umiejętności. Przykładowo zdaje się Isla posiada umiejętność, która daje nam dodatkowy czas, kiedy sami naładujemy pasek do 100% na lockdownie. Jeszcze tak dla przykładu, Tips chyba po lockdownie może otworzyć jeszcze jedną skrzynkę, używając jednej ze swoich głównych umiejętności. No i każdy z tych 13 specjalistów posiada także jakąś swoją pasywkę, a do tego możemy oczywiście ich ulepszać za pomocą specjalnego ekwipunku, który będzie leciał nam właśnie na heistach. Teraz przejdziemy sobie do odpowiedzenia na kilka takich bardzo częstych pytań związanych z heistem. Co jeżeli zginiemy, wylogujemy się lub dostaniemy DC lub crasha? W takiej sytuacji jesteśmy trochę traktowani, jakbyśmy zginęli. Znaczy, oczywiście jeżeli gracie na HC i się wylogujecie, to wasza postać przeżyje, natomiast cała kontrabanda, którą mieliście przy sobie, czyli wszystkie wasze zebrane przedmioty na danym hejście, wypadają z waszej postaci. Wygląda też na to, że w momencie, kiedy się wylogujemy, dostaniemy DC albo crasha, to nasza lokacja przepada, nie możemy do niej w żaden sposób wrócić, tylko wyłącznie w momencie, kiedy zginiemy i jest okres przed lockdownem, możemy wrócić na lokację i zebrać ten sprzęt. Dlatego też tu pojawia się drugie pytanie, jak wygląda granie w party i czy granie w party ma sens? I jak najbardziej ma sens, a nawet powiedziałbym, że jest zalecane, tym bardziej patrząc na to, jak wygląda sytuacja, aktualna sytuacja z różnymi crashami czy DC-kami. Ponieważ w momencie, kiedy jeden członek waszej drużyny dostanie DC, wypadają z niego wszystkie przedmioty i wasz sojusznik, wasz kolega czy koleżanka może zebrać wasz sprzęt i po prostu go stamtąd wynieść. Dlatego faktycznie granie w party ma tutaj dużo sensu. Po pierwsze, będziecie w stanie zebrać znacznie więcej przedmiotów. Po drugie, jeżeli kogoś stracicie, czy to w wyniku śmierci, DCK, wylogowania czy crasha będziecie mogli zebrać po nim utracone przedmioty. Kolejną rzeczą jest to, że w ramach zapowiedzi został przedstawiony nowy slot w ekwipunku na tak zwane trinkety i tego slota nie ma. Oczywiście ten slot się pojawi, natomiast dopiero kiedy znajdziecie trinket w ramach Grand Heistów. Trinkety same w sobie zwiększają wam po prostu jakieś dodatkowe dropy, czy ogólnie wpływają na mechanikę heistów, natomiast je dopiero znajdujemy na Grand Heistach i do tego czasu ten slot będzie niewidoczny. To skoro już jesteśmy przy tym, co można w Grand Heistach zdobyć, tak samo w Grand Heistach możemy spotkać nowe gemy, czyli gemy z alternatywnym quality, przedstawione w zapowiedziach replika uniki, nowe bazy przedmiotów oraz zbroje i bronie z enchantami. Niestety tych przedmiotów w ramach zwykłych heistów nie doświadczycie. Zwykłe heisty są nastawione tylko i wyłącznie na loot i oczywiście na to, aby zarabiać rogue markery na Grand Heisty. Natomiast tych nowych przedmiotów, które jeszcze się pojawiły, na zwykłych heistach możecie znaleźć ekwipunek dla swoich specjalistów. No i ten ekwipunek oczywiście jest craftowalny, więc jeżeli nie podobają wam się statystyki albo nie ma statystyk dla danego przedmiotu, możecie je sobie dokrafcić za pomocą zwykłego currency. Bardzo częste pytania pojawiają się też w kwestii zielonych kontraktów. Te często możecie znaleźć właśnie w trakcie przechodzenia kampanii, na przykład ze skrzynek, takich specjalnych skrzyneczek, które znajdziecie gdzieś w trakcie przechodzenia kampanii. No i te zielone kontrakty są dość istotne, ale są na tyle upierdliwe, że niestety nie możemy sobie ich odłożyć na później i musimy je trzymać przy sobie aż do ich wykonania. Oczywiście możemy ich po prostu nie podnosić z ziemi i zrobić je kiedy indziej, zdropić je kiedy indziej, ale warto jest je robić. Tak jak wspomniałem, są to kontrakty questowe. Jakiś NPC z naszego miasta zleci nam po prostu specjalne zadanie, w którym będziemy musieli wykonać jakąś misję na końcu, czyli dokładnie ten sam schemat, który mamy w przypadku zwykłych heistów. Jednak nie zawsze musimy tam ukraść jakiś quest item, artefakt czy coś w ten deseń. Czasami musimy coś podłożyć, sabotować i tak dalej, ale to akurat jest mało istotne. Takie kontrakty, te zielone, niestety tylko pobierają nam rogue markery za wejście, ale nie dają nam rogue markerów na wyjściu. Chociaż mogą dawać rogue markery, ponieważ artefakty nie są ukryte na samym końcu, a zdarza się, że artefakt poleci wam z dużej skrzynki oznaczonej, tej, która bardzo mocno wpływa na wasz alert level. Zdarzyło mi się to raz, być może to nie był bug, więc być może tak to działa. <laughs> Wykonywanie takich zielonych kontraktów wydaje się być strasznie bez sensu, no bo w końcu tylko tracimy markery, nie zyskujemy nic w zamian. Ale to też nie do końca jest prawda, ponieważ zyskujemy w zamian tak zwany Intel. Intel jest to mechanika, która przyda nam się właśnie w ramach Grand Heistów, dlatego warto by było, abyście zapamiętali to na temat Intela i wykonywanie takich misji będzie dla nas dość istotne, aby rozwijać sobie mechanikę Grand Heistów, I to oczywiście łączy się też nadal z tym, że potrzebujemy dużo rogue markerów i potrzebujemy wykonywać sobie te zielone misje, przynajmniej raz na jakiś czas. Jednak na razie na temat Intela nie będę wam mówił zbyt wiele, żeby wam po prostu nie mieszać. W kolejnym materiale na temat Grand Heistów wszystko wam się ładnie rozjaśni. No i na sam koniec tego filmu, choć i tak trwa już dosyć długo, chciałbym opowiedzieć wam o takich dwóch rzeczach, które są bardzo ważne w trakcie robienia heistu. Czyli dwie taktyki, które można stosować, jeżeli chcecie całkiem nieźle zarobić z samego heista. Ogólnie heisty są bardzo dochodowe, jednakże można je wykonywać jeszcze tak powiedzmy, że sprytnie, aby zmaksymalizować swoje zarobki z danego kontraktu. Przede wszystkim na początku wspominałem, że o przeciwnikach wam trochę opowiem. No i tutaj jedną z takich najlepszych taktyk jest ignorowanie przeciwników. Totalne ich unikanie. Znaczy właśnie może nie tyle ignorowanie, co unikanie, bo jednak ci przeciwnicy potrafią naprawdę napsuć do krwi swoimi obrażeniami. Jednakże mimo iż mechanika była zapowiadana jako mechanika do skradania, to niekoniecznie musimy się skradać, bo to, że przeciwnicy nas widzą, nie wpływa na nasz alert level, ale to, że ich zabijamy, już wtedy tak. Więc możemy oczywiście sobie przebiegać przed oczami przeciwników, oni się będą na nas rzucać, ale do czasu, dopóki nie będziemy ich atakować, alert level będzie niezmienny. Czyli po prostu biegniemy przed siebie, otwieramy sobie małe skrzynki po drodze, ponieważ te nieznacznie wpływają na nasz alert level, a czasami naprawdę nieźle potrafią dropnąć. Staramy się olewać duże skrzynki, które mają niby określony loot, ale bardzo mocno wpływają na nasz alert level i powiem wam szczerze, że nie wiem, czy się opłaca w ogóle je otwierać. Może niektóre, jeżeli potrzebujecie jakąś konkretny rodzaj nagrody, to wtedy jak najbardziej. Moim zdaniem dużo lepiej jest się skupić tylko i wyłącznie na małych skrzyneczkach. Jeżeli będziemy mieli już całkiem dużą ilość alert levelu, staramy się dobiec jak najszybciej do końca, nie bijąc nic, nie otwierając żadnych skrzynek. Podbiegamy pod artefakt, czyli musimy na przykład otworzyć sobie bramę do naszego artefaktu, bo z reguły artefakt jest w jakimś sejfie, za jakąś bramą, za jakimiś zamkniętymi drzwiami. Otwieramy te drzwi, a następnie możemy się cofnąć i pootwierać jeszcze trochę skrzynek. Ponieważ w momencie, kiedy nabijemy pasek do 100%, wtedy zaczyna się ten okres przed lockdownem i w tym okresie przez te 20-30 sekund możemy nadal jeszcze otwierać kolejne skrzynki. Jeżeli macie wystarczająco szybką postać, możecie tak naprawdę przebiec całkiem spory kawałek mapy, otwierając po prostu co popadnie. Natomiast oczywiście w momencie odpalenia alarmu, czyli przez te 20-30 sekund, staramy się dobiec jak najszybciej do artefaktu, otwierając jak najwięcej skrzynek po drodze. Zbieramy artefakt, czas zostaje skasowany, odpala się alarm i w tym momencie będziemy starać się uciekać. Po drodze oczywiście zbierając cały ten loot, który otworzyliśmy dosłownie chwilę temu. Czyli na szybko podsumuję to, otwieramy sobie, otwieramy, jak mamy już całkiem dużo alert levelu, skupiamy się na dotarciu do naszego celu, Następnie się cofamy, otwieramy ile popadnie, szybko dobiegamy do artefaktu, zanim lockdown się rozpocznie, zbieramy artefakt i uciekamy, zbierając dropy. Warto jednak zaznaczyć, żebyście mieli oczy otwarte, ponieważ na niektórych mapach w okolicy naszego artefaktu znajdziecie jeszcze takie specjalne skrzynki, jakim są sejfy. Sejfy są skrzynkami, które nie zwiększają w żaden sposób alert levelu, nie zostają zamknięte po wprowadzeniu lockdownu, otwierają się chwilę, ale z nich na przykład poleciał mi pierwszy exalt, właśnie ten, którego straciłem. Ogólnie te sejfy, jeżeli się pojawiają, są zawsze w okolicach naszych artefaktów i dropią całkiem niezłe przedmioty. Takie skrzyneczki gratisowe. Oczywiście, kiedy będziecie wracać, uważajcie na przeciwników, w szczególności za drzwiami, ponieważ oni sobie mogą tam czasami przygotować całkiem niezły komitet powitalny. Zdaje się, że na jednej lokacji miałem prawie pół ekranu zawalone przeciwnikami patrzącymi się w drzwi i celującymi swoimi skillshotami. Żeby tego uniknąć, możecie lekko nastąpić tylko na kółka pojawiające się przed drzwiami i szybko uciec, co sprawi, że oni wyprztykają się ze swoich takich pierwszych przygotowanych ataków, ewentualnie przeteleportować się za nich, tudzież obok nich, omijając po prostu to kółko. Uważajcie i też uważajcie na różnorakie pułapki, typu jakieś porozstawiane miny, które musi wam wyłączyć specjalista. Sam z dwa razy zginąłem po prostu przez czystą nieuwagę. To był mniej więcej pierwsza taka taktyka do heistu, jak fajnie sobie zminmaksować zarobek. Natomiast jest jeszcze druga rzecz, o której chciałbym powiedzieć i jest to, co jeżeli zdropimy bardzo drogi przedmiot? I tutaj nie ukrywam, że zarówno mój stracony exalt, jak i moja stracona tabula mogły być ze mną, gdybym podążał za tą taktyką. Więc dlatego warto jest o tym pamiętać, ponieważ możemy tak naprawdę uciec z danego napadu przed wprowadzeniem lockdownu. Czyli nie musimy ładować paska na 100%, nie musimy kraść artefaktu. Przykładowo z pierwszego mobka na danej mapie leci wam exalt i zamiast iść dalej i ryzykować, możecie się po prostu z tym exaltem cofnąć, wyjść, a on zostanie wam w ekwipunku i zostanie z niego usunięta kłódeczka. Czyli po prostu nic nie ryzykujecie, wchodzicie, wychodzicie bez żadnego alarmu, a przedmioty zostają z wami. Oczywiście warto jest dojść do samego końca, jednak zawsze jest to jakieś minimalne ryzyko, że ten przedmiot stracicie, tym bardziej na tym samym początku ligi, gdzie tych crashy jest naprawdę od groma, dlatego nie ma co ryzykować. Jeżeli zdropicie coś mega drogiego, wychodźcie z tym, zanim odpalicie alarm. I jeżeli chodzi o ten materiał, wydaje mi się, że to tyle. Mam nadzieję, że ilość informacji w tym materiale was nie przytłoczyła. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, piszcie w komentarzach, postaram się wam na nie odpowiedzieć. Ewentualnie zapraszam na transmisję na żywo, gdzie również możecie zadawać różnorakie pytania. Sam jeszcze na temat heistu uczę się różnych rzeczy, ale wydaje mi się, że zdecydowaną większość już mniej więcej wiem. A więc dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie tego materiału.
Na sam koniec oczywiście standardowo chciałem podziękować moim wspierającym. Witam oczywiście także wszystkich nowych wspierających, którzy przybyli wraz z Ligą Heist, natomiast na ekranie wyświetlają wam się wspierający na poziomie Minotaur, Phoenix oraz Chimera. No i z poziomu Phoenix chciałem podziękować Baltiemu 390 oraz ICQ za wspieranie na tak wysokim poziomie, a na poziomie Chimera niepowstrzymany KRZ WDZ. Dziękuję Ci ślicznie za wspieranie na tak wysokim, tak niesamowitym poziomie. Mega to doceniam i pozdrawiam ciepło. Tymczasem to tyle. Widzimy się w kolejnych materiałach oraz na transmisjach na żywo. Trzymajcie się, moi drodzy, do następnego i cześć!